Pytanie do ciebie, bo ty jesteś przecież y, też nauczycielem. Czy takich ludzi y, właśnie ym, powinno się izolować i tworzyć dla nich y, specjalne szkoły typu placówki szkolno-wychowawcze, czy jednak one, oni powinni być umieszczani do grup takich jakby, wiecie, do normalnych klas, tak zwanych normalnych klas, do, do dzieci, którzy, które się uczą standardowo do jakiejś tam średniej klasy robotniczej, kurwa, cokolwiek. Bo ja uważam, że izolowanie takich ludzi nie jest dobre. Powinno się izolować. Bo ja uważam, że tak, że to jest już wpychanie ich na margines i tak sobie myślę, kurwa, takie dziecko myśli sobie, wiecie, jak ono jest bez terapii, jak ono jest bez pomocy psychologa, to ono sobie myśli, a to i tak mi spisali na będę odpierdalać, bo tak nie dość, że mi chuja zrobią, to jeszcze i tak przecież ja się już do niczego nie nadaje, nie? Mhm. Kumam. Ale tak jakby globalnie patrząc, to nie lepiej jest spróbować zresocjalizować taką osobę, wkładając ją w grupę rówieśników w jakimś tam, kurwa, wyższym poziomie intelektu? Nie wiem. Bo ja wiem, że to jest trudne, bo wydaje mi się, że w ogóle system kuleje i nie ma pomocy znikąd, nie? Aha, no to zajebiście. No, no to super, no bo to tak myślałam właśnie, że to tak wygląda, nie? Że nie ma. No to powiedz mi, na czym polega to, że jest psycholog, tak zwany psycholog szkolny. Czy tam to się nazywa pedagog chyba, no nie? No ale to generalnie chodzi o to, że jest babka, czy tam facet i to jest psycholog szkolny, do którego uczniowie mogą się udać e, z problemem, czy tam pogadać o czymś i tak dalej. No to, to jaką on pełni funkcję w takim razie? Bo dla mnie to jest totalnie niezrozumiałe. No bo ja na przykład jak byłam młodsza, wiecie, to były kurwa inne czasy. To, to myśmy nawet nie wiedzieli, że my możemy iść po pomoc. Dla nas wyjście do pedagoga tak zwanego, czyli, czyli chyba to był ten psycholog szkolny, to było za karę. I myśmy nie mieli świadomości tego, że my możemy tam iść, bo on jest w naszej dyspozycji, że to jest w ramach, wiecie, tak zwanego N F Z, że to jest państwowa posada, że to on jest dla nas, że on ma nam pomóc i my, e, nie radząc sobie z problemami jako dzieci, jako młodzież, wiadomo, no, z problemami y, adekwatnymi do swojego wieku, czy tam do miejsca, w którym obecnie się znajdujemy. My nie mieliśmy świadomości tego, że możemy iść em, porozmawiać z kimś, nie? Na przykład.